Dzień dobry. Dzień rozpoczynamy od kawy. Normalnej parzuchy udało się ją dostać w sklepie przedwczoraj, w końcu. To była naprawdę ciężka noc. Zatrułem się i lało się ze mnie jak ze świni, naprawdę.
O no.
No. Ale już jest lepiej. W końcu jest, są siły, żeby odpalić kamerkę, poopowiadać. Jakie są plany na dziś? Wychodzimy dalej od miasta. Siadamy w jakiejś kafoszce, musimy trochę popracować zdalnie. No bo każdy ma swoje tematy do zrobienia. Także normalnie stary elektroniczni nomadzi. Udało się w końcu opuścić obozowisko, jak leżałem. Marzyłem o tym, żeby w końcu, żeby w końcu to miejsce opuścić. No i co? No i udało się. Już się czuję trochę lepiej. Ale naprawdę perspektywa pakowania plecaka to był jakiś dramat. I dlatego też nic nie nagrałem po raz kolejny w takiej sytuacji, bo po prostu człowiek jest tak obolały, nic się nie chce. No dramat. Pamiętam, jak na granicy Chin i Kirgistanu w piętnastym roku zdychałem tak. Piątek, sobotę i niedziela. pięć kilo chyba straciłem wtedy w ciągu trzech dni. Plan na dziś jest taki, że wyruszamy. Przejdziemy kilometrów pięćdziesiąt, może sto. W jakiejś kafoszce siądziemy, bo musimy trochę po, porobić. No i co? I zabić czas do poniedziałku.
To nie musimy, możemy albo chcemy. My nic nie musimy.
Racja, racja. Nic nie musimy, prawda? Najgorsze słowo termometra w życiu, plan. Nie ma planu. No to już prawie dochodzimy. Takie spostrzeżenie właśnie, bo ludzie widzą gitarę i wszyscy chcą, żeby im grać. Ja w ogóle u mnie się ta przygoda z gitarą od tego zaczęła, że przygotowałem się do tej wyprawy. Musiałem sobie kupić telefon i pokrowiec na kompa. Akurat wypadł na Złote Tarasy. I na górze szukałem jakiegoś ładowania, bo ja przez długie lata się posługiwałem blikami, żadnych kart i tak dalej, tylko gotowizna. Musiałem telefon się podładować i ekipę spotkałem, która właśnie grała na gitarze. No i generalnie bezdomni.
E, młodzi ludzie. To im właśnie odpaliłem kompa, pościągali sobie akordy. I mówię, przecież ja zawsze chciałem spróbować z gitarą. No i tak się zaczęła przygoda z gitarą, że postanowiłem, biorę na wyprawę. Tu w ogóle za nami stacja paliw w postaci samochodu zaparkowanego pod daszkiem. Dobre, nie?
Dobre, dobre. Łapiemy.
No. O! Ten to jest załadowany jak Kirgiz.
Tam palca nie włożę.
Żyguli. Czwóreczka.
Здравствуйте, można się z wami zabrać w trasie?
No nie znaję, no nieskolka kilometr prosta.
Daję. A my na mar marszrutki nie nada, my tak.
No a wy jedziecie po tej drodze jeden kilometr, dwa, trzy.
Вы куда хотите?
No просто хотим уехать отсюда чуть дальше. У нас просто направление. Как мне нравятся такие машины. Запах даже так. Классик. O, у меня Жигули семерка в Польше. Спасибо. Korbotronics. Wow. Ale klimat. Jedziemy sobie autem i pytamy o te różnice, jak chodzi o czapki.
Я сам в Душанбе воевал.
No i ta kwadratowa czapka to jest czapka typowo taka narodowa. A ta okrągła to jest taka raczej taka zwykła, zwykła. A tam u Pamirców даже jest druga kiepka, da?
Да, да, у них есть такая круглая, но и есть такой еще штука,
U nich jest taka haftowana. Da, da. Da. Ta pamirska czapka ma to do siebie właśnie, że ona jest okrągła, ale ona jest taka haftowana, wyszywana, a tutaj to wygląda jak, a raczej jak nadruk.
круглая есть, Саудовская Аравия есть. Я там работал два года.
No, a kirgiską czapkę pokazywaliśmy, to taka wysoka, taki kapeluszek, kapelusik śmieszny.
В Саудовской Аравии. Я работал там водителем.
No i u Uzbeków jest jeszcze trochę inna czapka, ale to będziemy w Uzbekistanie, to, to tą czapkę pokażemy.
Недавно приехал. Недавно приехал.
I co mamy z bankomatem?
Bankomatu nie ma.
Nie ma. A tam kto to? Na, naczelnik?
Jakiś drugi.
Jakiś drugi? Czytałem sobie życiorys, słuchaj, on był ekonomistą i nagle dostał się do partii, tak?
Naczelnik?
I został pierwszym sekretarzem.
Mhm.
Tak wiesz, no tak bez, bez, bez jakiegoś specjalnego powodu. I powiem ci, spotkałem się z taką teorią na temat tego, E, jak są zbudowane, e, wiesz, jak jest zbudowane twarde jądro państwa. Generalnie jest powiedziane o tym, że w przypadku, jest w tej teorii, że w przypadku monarchii czy dyktatury jest coś takiego jak koteria.
Czyli?
Mm, czyli wiesz, krewni, kuzyni, tutaj jacyś tam e, generałowie, generalnie tworzy się koteria.
No elity, takie...
Tak. A w przypadku ustrojów e, republikańskich e, twarde jądro podobno jest e, zawarte w służbach. I ta teoria mówi o tym, że w wielu państwach e, przetrwalnikiem władzy nie są prezydenci i tak dalej, bo ci są tylko wybierani, oni się zmieniają. Widziałeś, jak się z partią zmieniają polityczne na przykład, nie? Że przetrwalnikiem władzy są służby. I powiem ci, ta teoria myślę, że jest trafna w przypadku byłego Związku Sowieckiego, gdyż tam aparat bezpieczeństwa był bardzo wysoce rozwinięty. I z punktu widzenia e, tych służb, które przetrwały, bo jak wiadomo, byli pracownicy służb leżą tylko na cmentarzu, oni mogli sobie po prostu kogoś wybrać, podawać mu rękę na zasadzie, wiesz, na kolejnej drodze jego kariery, trzymać go za mordę i wykon- tak, żeby on wykonywał polecenia. Bo przecież kto przejął masę kapitału w Federacji Rosyjskiej? Ci oligarchowie. Wszystko to jest była bezpieka, stary. Wszystko. To jest była bezpieka. W Polsce też już były spółki nomenklaturowe.
Co było?
Które, spółki nomenklaturowe, które przejmowały, wiesz, zakłady, potem często je sprzedawano Niemcom czy Francuzom, oni doprowadzali do ich rozbicia i potem sprzedawali swoje produkty, nie? A nasze zakłady piździec im poszł. I w sumie to byłaby odpowiedź na pytanie, dlaczego w tych krajach się tak żyje właśnie, bo widzisz, yy, kapitał i możliwości kumulowane są wokół yy, elit związanych z bezpieką. A ponieważ tu nie ma monarchii ani dyktatury, to nie ma...
Well,
Znaczy nie, tu może być koteria, bo jest przecież ten prezydent yy, autorytarny, Rahmon.
Dzień dobry, kolejny piękny poranek, witamy. Ja już się czuję doskonale. Cóż, jest naprawdę bardzo ciepło, więc kąpiel w górskiej rzece to czysta przyjemność. Generalnie cały ten ekwipunek mój przez okres tej wyprawy, czyli ostatnie cztery i pół miesiąca, uległ pewnej weryfikacji. Część rzeczy zgubiłem, część rzeczy oddałem, część po prostu wyrzuciłem. I na przykład jak chodzi o ubranie ciepłe, to jest tylko polar i kurtka czołgisty, nic więcej. Tu mam jeszcze ten materac z Syberii, który się do niczego nie przydaje, no bo już jest ciepło. No ale trzymam go, bo może się przydać kiedyś na jakąś zimową wyprawę albo coś takiego. Na przykład z kwestii e, ubrań zostały mi już tylko trzy koszulki, e, dwie pary spodni, e, chyba pięć zmian gaci, to aż za dużo, i e, trzy pary skarpet. Teraz sobie kupiłem nowe skarpety, one się cały czas wycierają, więc trzeba je po prostu regularnie wymieniać. No więc i tak jest naprawdę wszystko. Mam jeszcze mm, szeroką miniarkę. To jest naprawdę e, stosunkowo niewiele. Jadąc na tą wyprawę na zimę musiałem mieć sobą więcej, no bo wiadomo, były inne warunki. A ja pokażę naszą sielankę. Dzisiaj będziemy szli do kafoszki, która jest pół kilometra stąd, po drugiej stronie mostu. Bo musimy trochę popracować na kompach. Znaczy musimy, nie musimy, chcemy. Więc sobie posiedzimy, po prostu się poobijamy. Maniek pierze gacie, jak widać. Ja mam trochę inny patent. Mój patent polega na tym, że mam taką reklamówkę. I z racji tego, że zgubiłem swoją miskę do prania gaci, to piorę gacie w reklamówce, czyli nabieram wody, wkładam tam rzeczy, robię mydliny i szuruburu, szuruburu i mamy wyprane. Piękny poranek, naprawdę. W ogóle ta rzeka ma dwa kolory. Z tego tytułu, że z lewej strony jest rzeka brudna, która ma z sobą dużo mułu. Z prawej strony dochodzi rzeka czysta i generalnie to jest właśnie taki, taka kombinacja kolorów. Od brązu po y, błękit.
Zrobiłem zdjęcie stacji benzynowej.
Piękna, prawda? Czekaj, ja podejdę.
Piękna, piękna.
Ciach. A tu diesel jest czy co? Czy dziewięć, czy co? Ty, to jest gaz! Maniek, to jest gazówka. Stary, on tutaj ładę zatankował.
Jak ja ich szanuję. W ogóle tak wali gazem, naprawdę stary, wali, no jak na tym, jak na palniku prawie, nie? Jak nad palnikiem. Strasznie, jak oni tankują, nie wiem, czy mają tutaj taki tani gaz, czy generalnie ta instalacja jest taka nieszczelna. Wchodzisz koło C P N-u, no wali gazem. Niesamowicie. Przecież u nas to by nie przeszło, nie? Maniek, trafiliśmy znowu w gości. A to jest ciężki wybór, wiesz, bo dzisiaj jest piąteczek i chcieliśmy sobie nad rzeczką oddychnąć i, i po prostu pochillować. I stwierdziliśmy, że no dobra, to się umyjemy, wykąpiemy, pogadamy z człowiekiem, wymienimy się yy, informacjami z nim, będzie fajnie, nie? Wesoło. Więc yy, odpuszczamy dzisiejszy piąteczek, zrobimy sobie piąteczek w sobotkę, czyli jutro. <laughs> Ale szczerze, nie? To był, to był dylemat przecież pół godziny temu. Czy spać w lesie i się zrelaksować, jak to wypada w piąteczek, czy może, czy może w gości? No to jesteśmy nad rzeczką. Co, Maniek, już nam chyba przeszło, nie?
Chłodna.
Już, już się przestawiliśmy, bo, bo byliśmy tak mentalnie nastawieni na to, że dzisiaj będziemy gdzieś tam dziorgać i odpoczywać. Ale wystarczyło trochę pojeździć z tym, wczuć się w nową rolę i okej, nie? Śpimy w gościach, myjemy się w rzeczce. Chociaż była opcja prysznica, wybraliśmy sobie czystą rzeczkę. Ale to będzie piękne, stary, chcę tutaj zabaniaczyć, Maniek.
Normalna, da.
Maniek, ja chcę tu zaba... O, charosza ja. Obana. Powiem ci, ja taki odważny jestem, ja na początku skaczę sobie na bombę. To normalna, nie? Normalna. Znowu trafiliśmy w gości, coś pięknego. Ale muszę przyznać, że to był jednak dobry pomysł, żeby pójść do dobrych ludzi, bo, bo nie mieliśmy co z sobą zrobić, więc, kup, więc kupiliśmy flaszkę, mówimy, że a, rozpijemy, żeby ten czas szybciej minął. I co?
Czekaj, bo ja chcę im tylko zdjęcie.
Dzięki Bogu jej nie otworzyliśmy. Dzień dobry. szósta trzydzieści. szósta trzydzieści dwa, a my już od kilku minut na ulicy. Maniek, kiedy ostatnio o tej porze coś takiego ci się wydarzyło? W ogóle wylądowaliśmy w tym samym miejscu co wczoraj. Więc musimy znowu zrobić po dwa kilometry na wylot. Ale jacy czyści, ogarnięci, patrz, jaki chłodek przyjemny jest. Patrzę sobie, patrzę, jakiś bezdomny tutaj chodzi. Proszę pana, co pan tutaj robi? Proszę pana,
Słucham?
co pan tutaj robi?
Ja suszę ubrania.
Aha.
A pan?
Ja co filmuję życie bezdomnych na ulicach Tadżykistanu.
Tak? To o czym chciałby pan posłuchać to w ramach reportażu? Ja panu wszystko opowiem.
Jak? Czy praca ma sens? Pracuje pan gdzieś?
<laughs> Nie, praca nie ma sensu. Życie to jest życie.
Maniek, przepraszam cię stary, wiem, że siedzisz w telefonie, nie?
No, mam cię.
Pa, widzisz tą panią?
No.
Przyniosła nam śniadanie.
Śniadanie czy herbatę? Ja herbatę lecę. O. O. To za Zobaczyłem tylko, że pranie wywiesiliśmy na <laughs> płocie jakimś randomowym.
Czaj. To jest po prostu piękne.
Ale ludzie tu są zajebiści.
Kocham ten kraj.
Ale ludzie tu są zajebiści.
Nie wyjeżdżajmy stąd, Maniek. To jest lepsze od Kirgistanu.
No.
Chłopczyk ci przyniósł cukierki.
Nam przyniósł cukierki.
Nam. Dziękuję, to jest coś wspaniałego. To jest cukier chyba, nie?
Nie mam pojęcia.
Do herbatki. Czy nie? Chyba tak. Piękny kraj, naprawdę. Piękni ludzie, stary. Patrz, Maniek, kolejny wspaniały człowiek. Pięć kilometrów nim przejechaliśmy, a on już mówi, chodźcie w gości.
Tak, dawajcie do domu.
Ale nie no, dzisiaj musimy trochę podjechać, bo dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, czyli jutro musimy być blisko Duszanbe, jeżeli nie w Duszanbe w ogóle gdzieś obozować. Na skraju, po to, żeby w poniedziałek być w pełni gotowym do wizyty w poselstwie. Kurde, patrz, paka nam uciekła. Sam się pan znowu zatrzymał, coś pięknego.
Jak można się z wami po trasie zabrać? My autostopczyki.
Takie sytuacje się, stary, yy, mi się chyba nie zdarzyły.
Mi też nie.
Że siadamy do gościa, że z nim parę kilometrów podjechać, a tu przychodzi kolejny, mówi, że on jedzie do Nurek, czyli tam, gdzie my chcemy dojechać dzisiaj.
No.
I że on chce nas wziąć. Coś wspaniałego. Ty, no to co, to dzisiaj jest Nurek, kafoszka i dzień chyba roboczy, nie?
No, robimy trochę, no i będziemy się
Popracujemy, a potem obozowanie nad rzeką. Chociaż drogу немножко zesniać, потому что тут красива дорога.
Как по-польски? Здравствуй, как? Привет или как?
E, dzień dobry, cześć, privet, cześć.
А, а, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
E, to...
<laughs> Salam alaikum, Tadżykistan. <laughs>
Jesteśmy na górce nad rzeczką.
E, co ja?
O, pełnia będzie. No i co? Obozujemy tutaj, bo może się pogoda zmienić, więc cóż pozostaje?
O, że zmieniłem się tak bardzo?
Czekać na poranek. Yy, nie ma pomysłu na dziś specjalnego, więc pozostało tylko tutaj zostać, chillować i czekać do poniedziałku. Dziś sobota, jutro niedziela, jutro musimy się zbliżyć do Duszanbe, do którego jest raptem kilometrów osiemdziesiąt, czyli to oznacza, że rano pójdziemy się myć, złapiemy stopa i tak naprawdę akcja tej powieści zacznie się dopiero pojutrze, czyli w poniedziałek, a będzie to załatwianie wizy do Federacji Rosyjskiej.
Której... E, to na wprost można słońce, więc tak jaśnie nie będzie.
Tak więc cóż, dobranoc!
Dzień dobry. Witamy kolejny piękny poranek. O, Maniek. Słuchaj, wiesz, która jest godzina?
Co?
Wiesz, która jest godzina?
Trzecia?
Jest piętnasta, dokładnie. Jest trzecia po południu. E, my już się zdążyliśmy tutaj dwa razy przestawić, bo rano słońce było na wschodzie, czyli tam. Więc myśmy poszli na, za, e, na zachód, czyli tam, gdzie był cień. <laughs> Teraz jesteśmy z powrotem.
To, to była wielka wyprawa, nie?
To była wielka wyprawa. Jakiś lokal przyszedł pograć na gitarze. E, zdziwiony, że jak dotyka strun, to dźwięki nie, nie wychodzą takie jak, jak na filmie. <laughs> A generalnie dzisiaj jest taki dzień, y, ostatni dzień naszego opieprzania się z tego tytułu, że po prostu trzeba zabić czas. Stąd do Duszanbe jest sześćdziesiąt kilometrów, a musimy być w ambasadzie ruskiej, o której? O czternastej jutro. No to jest tak fajna miejscówka, że jak sobie pójdziemy nad rzekę się umyć, pokąpać, ty musimy to zrobić, stary, wiesz, tak no, przed siedemnastą, tak żeby jeszcze było ciepło.
No tak, żeby było ciepło.
Żeby nie było, że jest za zimno, żeby się myć. <laughs> Że temperatura spada poniżej dwudziestu pięciu stopni.
Na pewno pójdziemy się gdzie.
To tak wiesz, tak za godzinę przydałoby się tam być.
No spokojnie, to się nie robi się tak.
Potem pójdziemy do kafoszki popracować. A potem jako bezdomni wrócimy tutaj, bo się fajnie śpi.
No, jutro już z samego rana.
Z samego rana do Duszanbe. To w ogóle to jest, to jest w ogóle plan na cały dzień. <laughs> Ale się dzisiaj nic nie dzieje. Ale to w sumie dobrze, można pochillować. Witamy z powrotem w kafoszce tutaj. My mamy taki problem, bo z Mańkiem jak sobie pracujemy zdalnie, to z reguły brakuje prądu i kontaktu, nie?
Wiem.
Poszedłem szukać trójnik. I wiesz co? Dostałem za pięć złotych trójnik. Ale słuchaj, Maniek, dostałem zestaw zrób se sam.
No.
Ale mamy.
نود و نه نود و چهار. واحد بازرگانی گلدن انجل.
Poszedłem do mechaników po śrubokręt, poskładałem. Taka konstrukcja. Jedno jest pewne. Tu się przynajmniej grubość kabla na pewno zgadza. Na pewno nie jest za cienki.
Nie, nie jest za cienko. Jest, jest git. Może służyć w celach obronnych nawet.
Albo do jakichś zabaw w środę wieczorem w namiocie.
To Misza chyba tą końcówkę będziesz używał.
<laughs> Chłe, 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 chłe. Nie wiem, musiałem się termometra zapytać, jak wy to tam robiliście. Czas testować, czy działa. Będą ja jak wiesz, jak będziesz się pakował. Dobra, czas, czas schować złodziejkę. Oby się nie rozsypała w plecaku. Nie no, jest w sumie mocno poskręcana. Tylko mówię ci, tak grubość kabla mnie martwi. No ale okej. Powinno się trzymać wszystko. To co? Pojechali! Po prąd! Dzień dobry w ten kolejny piękny, nadspodziewanie ciepły dzień. Mamy dwadzieścia osiem stopni, porę suchą, Phnom Penh, Kambodża.
I have spider.
O! Ze mną Jun.
Wait, wait.
To jest taka nasza koleżanka Kmerka. Jesteśmy w Phnom Penh, stolicy Kambodży.
Huh?
Co tu masz?
No pen.
Nie wiem, show it, show again.
And wait a little bit.
Bo my tu już nagrywamy od ponad tygodnia. Generalnie patroni już znowu są ze mną na kolejnej wyprawie.
Wait, we have a spider.
I Jun coś przyniosła, bo... A, pokaż, pokaż, pokaż. No, będziemy to wpierdzielać pewnie gdzieś.
Wait, wait, wait.
Super!
Super.
Dzisiaj w ogóle oficjalne twarde otwarcie knajpy Adama, tutaj w stolicy Kambodży, Polonia, także będzie się działo. No i cóż, jak chcecie być na bieżąco, to oczywiście zapraszam do dołączenia do grupy patronów.
Wait, wait, take video.
E, mamy też e, komunikator Discord, a potem pójdziemy... Co pójdziemy zrobić? E, otworzyć knajpę Adama. To ja tymczasem pokażę, jak wygląda najbliższa okolica. Ulica sto siedemdziesiąt dwa, centrum Phnom Penh. Ja tu generalnie przyjechałem na rok, co najmniej na rok. Wiadomo, jest lockdown, do Kambodży teoretycznie nie da się wjechać, no ale jakoś mi się udało. Yy, jako podkładkę pod swoją wizę musiałem mieć wynajem, więc postanowiłem sobie zamieszkać tutaj na najbliższy miesiąc niecały. To jest o tyle fajnie, że można sobie po prostu kupić yy, pokój na miesiąc, pomieszkać sobie, nie wiem, tydzień, dwa, wyjechać, porobić coś innego, a potem wrócić i te dni wykorzystać z powrotem. Więc ja mieszkam tu, wychodzę sobie rano i proszę bardzo, Polonia, a w środku Polonii, chwilę, chwilę przed oficjalnym otwarciem, proszę bardzo, Adam, raport z Państwa środka.
Mhm.
Raport z Polonii.
Piwo, Kambodża dla ciebie.
A, dziękuję.
Tu od y, naszego nadgościa.
Którego nie nagrywasz.
No.
Pierwszego twojego klienta.
Ale można podziękować.
Tak więc Adamowi się w końcu chyba uda ten lokal otworzyć. Za chwilę rozsuniemy już kraty oficjalnie, wystawimy stoliki. Mamy nawet baner Polonia. Po chińsku jest napisane, po rusku. A ja tymczasem zastanawiałem się, czym tu jeździć, żeby ta moja obserwacja uczestnicząca była jak najlepsza, jak chodzi o podróżowanie po tym kraju, i stwierdziłem, że najlepiej kupić sobie kozę. Bo na stopa, no spoko, chociaż tu z tym może być lekki problem, bo e, ludzie nie do końca tego mogą rozumieć, nie do końca mogą to rozumieć, bo transport współdzielony w biednych krajach jest standardem. Skuter, no nie. Za dużo niezależności, za dużo takich sytuacji typu o, turysta albo ktoś. Ale ludzie z rowerem zawsze mieli szacun, więc ja po prostu będę przez najbliższy rok, mam nadzieję, pedałował sobie na takiej właśnie oto kozie po Kambodży. Tu mam nawet już uchwyt na GoPro do przebitek zrobiony i tani chiński rower Rachel. Tak więc razem z Rachel będziemy zwiedzali państwo Khmerów. Bo my takie różne rzeczy z żoną próbujemy i nagrywamy od kilku dni. A mogę? Can I... From which side should I start? Mmm, chipsik!
Eat all.
Chipsik! Nice! Nóżka odpadła.
Everything.
Mm. Uh. Hey, it's okay.
Coconut oil.
Oh, no. It's okay. Spoko. It's a tarantula or what?
Hmm?
What kind of spider?
Spider?
Mm-hmm. What kind of? What's the name spider?
I don't know, but the big spider.
Aha.
I never see my problem.
Okej. Spoko jest, nie?
<laughs> Really not, not, not uh, plastic.
Więcej e, na grupie patronów oczywiście.
Pamiętam dobrze ideał swój.
Mam dobrze. Ideał.
Marzeniami żyłem jak król. Siódma rano to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, uczyłem się.
Za to
Do buźki zamykano mnie. Za to zwykle zamykano mnie. I knajpa grywałem.
I chleb. Na życiu bluesa tak mijał mi dzień.
Tylko nocą do klubu pójść. Polonia! Dżentelmeni do królował blues.
Do rana tam To już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie
Nie powrócą, nie powrócą już.